Nie tylko przesądy i zabobony opisał Oskar Kolberg w tomie trzecim i czwartym poświęconym Kujawom. Także pisze o czarach, gusłach i widmach na Kujawach. Oto one. Czarownica, czyli ciota, jak to się powszechnie wyrażają, może komuś kołtun lub inną chorobę zadać. Gdy zaczaruje i zaklnie pewne miejsce, na przykład próg domu, część izby, pola, miedzy lub drogi, przez które jeśli kto nieświadomy tego przechodzi, chorobą ową bywa dotknięty. Gdy chce dziecku szkodzić, odzywa się do niego lub myśli sobie te wyrazy. Bodaj cię kołtun skręcił! Wierzą, że chorobę lub urok może ciota, rzadziej zaś czarownik zadać w jadle lub napitku, na przykład w kiszce, kiełbasie, wódce. Każda, nawet inna kobieta zamężna lub mężczyzna żonaty zdolny jest zadać urok, jeżeli w owej chwili nawiedzą go złe myśli. Dla uchronienia się od tego zadania przed wypiciem żegnają kieliszek znakiem Krzyża Świętego. Jeżeli w nim jest zadane, to kieliszek rozpęknie się w drobne kawałki. A żeby się dowiedzieć, kto chorego uroczył, czy mężczyzna, czy kobieta, kładzie się kawałek chleba i węgiel do szklanki wody. Jeżeli chleb pójdzie do dna, to uroczył mężczyzna. Jeżeli węgiel, to uroku przyczyną jest niewiasta. Poznać też ciotę potem, że w oku swem ma ona krzyżyki i zygzaki i że w źrenicy jej nie odbije się obraz wpatrującego się w nią człowieka. Podejrzewają nadto o ciotostwo i te kobiety, które mówią po łacinie, a nawet innym, niepolskim językiem. Ot, proszę Państwa, kujawskie czary, gusła i widma. Wierzyć, nie wierzyć, ale może warto przeglądać się w źrenicach, czy odbija się w nich, czy nie odbija nasz wizerunek. Do zobaczenia.